Płyny niezamarzające możemy podzielić na dwa typy produktów. Koncentraty i gotowe do użytku płyny. Wyglądają tak samo, a i tak występują pomiędzy nimi pewne różnice. Więc o co tu chodzi? Koncentrat to produkt, który należy samodzielnie rozcieńczyć w odpowiednich proporcjach z wodą demineralizowaną. Zawiera on wszelkie niezbędne dodatki do prawidłowej pracy w instalacji, w tym oczywiście inhibitory korozji. I oczywiście ze względu na to, że musisz go samemu rozcieńczyć, jest tańszy od gotowego płynu. A, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mityczny koncentrat o temperaturze zamarzania minus 80 stopni Celsjusza. On po prostu nie istnieje. To jest zwykły chwyt marketingowy, który jest wykorzystywany przez niektórych sprzedawców. Tak jak na przykład w tym przypadku.
Tutaj ktoś pięknie napisał w tytule, że koncentrat ma minus 80 stopni temperatury zamarzania. A jak zjedziemy sobie niżej, to widać, że no jednak to nie jest minus 80 stopni temperatury zamarzania. Żeby Wam to bardziej przybliżyć, wystarczy, że pokażę coś jeszcze. To jest krzywa zamarzania glikolu. Widać jak na dłoni, że przy zalaniu instalacji nawet czystym koncentratem nie ma mowy o temperaturze zamarzania wynoszącej minus 80 stopni Celsjusza. Można nawet zauważyć, że przy zawartości 65% glikolu w roztworze temperatura zamarzania jest niższa niż w przypadku 100%.
Wspominam o tym tak na wypadek, jakby ktoś z Was wpadł na pomysł zalewania instalacji czystym koncentratem. Tego się nie robi. Gęstość koncentratu jest na tyle duża, że tłoczenie takiego płynu nie będzie możliwe. I teraz sobie wyobraź, że chcesz zaoszczędzić na płynie albo źle go rozcieńczyłeś i przez uszkodzenie instalacji jesteś stratny kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy. Gotowy płyn niezamarzający to przystosowany do konkretnej temperatury zamarzania produkt ze wszelkimi dodatkami, który można już od razu wlać do instalacji. Zaletą takiego produktu jest to, że unikasz możliwości popełnienia błędu przy rozcieńczaniu. Dlatego apeluję, kupuj koncentraty tylko jak umiesz w płyny niezamarzające. Nie umiesz, to kup gotowy i miej święty spokój.